Wiele rzeczy się dzieje wokół nas, nie są stricte dotyczące wiary, mają na nas oddziaływanie. Jesteśmy w sytuacji, gdzie jako mężczyźni możemy się pytać, czy ja mam w tej chwili pięćdziesiąt dziewięć lat, czy zdążą mnie posłać na wojnę, bo do sześćdziesięciu lat mają brać. Czy sześćdziesięciu pięciu może podniosą, no bo tam już na Ukrainie tych, co trzeba, dali się wychować, ci, co trzeba, uciekli, innym się nie chce. Trzeba znaleźć nowych niewolników. Polacy, widać, ktoś wylicytował, że się do tego dobrze nadają. Za naszą i waszą wolność pójdą. No bo, bo właśnie te bajeczki tam o wojnie na Ukrainie, dlaczego ona się dzieje? No dzieje się z prostego, z prostego rachunku, kto, kto ma eksploatować złoża naturalne na Ukrainie, które są. Ukraińcy na pewno nie. No więc mamy tam braci Amerykanów i kapitał, który, który rządzi Ameryką, i kapitalistów, którzy rządzą Ameryką. Więc musimy być gotowi na ciężkie życie, ale jeżeli chcemy być katolikami, to nie możemy w tym świecie, nie możemy spraw majątkowych, materialnych traktować, no, no to, to jak to? To my się o to nie będziemy troszczyć, to, to jak będziemy się troszczyć, to wojna, jak nie będziemy troszczyć, no to, to, to to jest w porządku. No nie jest w porządku. Nie jest w porządku. Tutaj masz obowiązek dbać o swój dom. Nie musi tam, nie wiem co, lśnić, czy dom to nie muzeum, ale powinno być schludnie, czysto. Jest dom, w którym mieszkasz, do którego przychodzą inni ludzie. Nasz dom Polska jest kawałkiem świata, ziemi, który Pan Bóg nam w, te, w tym świecie dał i, i musimy się o to troszczyć.